No cześć, cześć, witam Was. Nagrywam to jeszcze przed weekendem. Arek od drukarek z tej strony. Dzisiaj wynalazek L jeden jeden dziesięć albo jedenaście dziesięć albo tysiąc sto dziesięć, jak zwał, tak zwał. Zaraz idę po komputer. Tutaj się nic nie podnosi, bo to jest sama drukarka. Rzadko spotykane w ostatnim czasie, ale firma Inco, co zarobi to na winko, czyli firma Epson, zrobiła coś innego. To znaczy, to już jest na rynku, przecież to jest żadna nowość, bo zaraz mi ktoś pojedzie, że, że już dawno i tak dalej. No okej, no rzadko się zdarza u mnie na serwisie. Ma problem z wydrukiem, więc podepniemy pod oprogramowanie i sobie to sprawdzimy. A ja pójdę po komputer i sprawdzę. Jest to EcoTank, czyli nalewany i obspawany. Czyli nalewamy tutaj, tak? Tu sto trójek. Układ jest niemalże identyczny, głowice będą wszędzie takie same jak i te, i te, i w tym trzydzieści dwa pięćdziesiąt, wszystko będzie jednakowe. Ja Was jeszcze raz bardzo serdecznie witam. Nagrywam to przed weekendem, to, ale pewnie będzie publikowane po weekendzie. Ja zabieram się za to. Przyniosę komputer i podepniemy zaraz. Wracam. No dobra, zabieramy się za następny sprzęt, czyli za to, co Wam powiedziałem przed momentem, czyli L jedenaście dziesięć, jak zwał, tak zwał. Uruchomimy to i zobaczymy, czy W I K to wykryje, czy tak, czy nie. Gdzieś go tutaj uruchomionego w tym starym sprzęcie mam. Film jest wysłany, drugi będzie wysyłany. Ok. Kawałek papieru i testujemy. Bardzo dużo niedobrego ostatnio dzieje się. A co mam na myśli niedobrego? Bardzo dużo złej energii <laughs> wokół mojej osoby ostatnio się kumuluje. Co niektórzy mnie olewają. Jak ja spędzam czas na twoim urządzeniu, mój drogi widzu, prawie cztery godziny, ty mnie później olewasz, nie dzwonisz po decyzji, że nic z tego nie będzie i myślisz, że ja dla ku chwale ojczyzny robię te urządzenia, no to się głęboko mylisz. Dwukrotnie informowałem klienta, jak nie chce nowego urządzenia, że trzeba to albo zutylizować, albo zapłacić za moją fatygę. Ja przecież kurwa nie robię tego dla przyjemności, bo ja nie mam co robić. Są takie tematy. A dzisiaj, dzisiaj nawet, słuchajcie, a propos grupy printowcy, jednego dzbana, ale to już największy dzban, jakiego znam, nawet napisał, że tak powiem, grożąc, że jeszcze raz ktoś u-, usunie jego posty, zaznaczam, to on dołoży wszelkich starań. Nie wiem do czego, bo już tak mnie zirytował cymbał jeden, że dostał bana, już na tej grupie nigdy nie wystąpi. To jest bardzo ciekawe, bo no, jak możecie, nie wiem, myśleć, że, że, że pewne rzeczy będą tolerowane, to ja kurwa kompletnie nie wiem. Jest tam dużo fajnych ludzi, natomiast ten osobnik, ten dzban, go tak nazwę, co on odpierdalał, grożąc jeszcze w ostatnim, w ostatnim poście, Że jeszcze raz, zaznaczam, jeszcze raz ktoś się odważy usunąć jego post, on tego tak nie zostawi. No ręce mi kurwa opadają. No niestety nie zobaczycie tego, bo w momencie, kiedy go zablokowałem, to oczywiście uprze-, yy, wcześniej wyjaśniając mu, dlaczego tak postanowiłem, a tak postanowiłem i koniec. To on powiedział, że jego to nie interesuje co i jak. Jego posty mają być nieusuwane. No, ręce mi opadają. No i dużo jeszcze taki szereg rzeczy, które w ostatnich, w ostatnich dniach się zdarzają, w ostatnich tygodniach. No nie wiem, czy ludzie są za bardzo ostatnio sfrustrowani. Co się wyprawia, ciężko mi powiedzieć. Dobra, zajmijmy się teraz tym i się zajmujemy i gówno z tego jest, bo co się okazuje, że wykrył urządzenie, natomiast nie chce podjąć pracy i wykazuje nam błąd. Może by to spowodowane, słuchajcie, tym sprzętem, bo no, nie ukrywam, że jest on przeciążony trochę mocno i, i no może tak być, że, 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 że nie będzie wykrywał poprawnie sprzętu, bo ja bardzo dużo tych urządzeń tutaj mam. Chcielibyśmy wyczytać, a pokazuje błąd wejścia aplikacji. Prawdopodobnie musiałbym prze, przerzucić cały system operacyjny, tak mnie się wydaje, bo ten komputer jest rzadko uruchamiany ponownie, więc będzie trzeba to zrobić. Drukarka do sprawdzenia, ale zauważcie, że Quick Reset go nie ma problemu, żeby go wykrył. A ja odbiorę telefon do Was, wracam, niech się tylko weźmie i uruchomi ponownie. Zaraz do Was wracam. Tak więc, moi drodzy, na moim laptopie nie udało mi się tego uruchomić. Już jest naprawdę problem z nim dość duży, <laughs> więc będzie trzeba to przetestować na, na firmowym. Będę, mam, mam laptopy, więc zrobię z tym porządek. Uruchomiłem testowanie. Gówno burza w, w, w internetach, to znaczy w Polsce, jeżeli chodzi o jakiegoś polityka. Ktoś gdzieś tam zatrzymał na trzy dni. <laughs> Nie będę reklamował frakcji. <laughs> Słucham właśnie teraz radia, ale ściszyłem z tego względu, żeby nie demonetyzowali yy, zarabiania z tego kanału, bo przecież nie będę miał czego, jak zapłacić Patrykowi. <clears throat> A on przygotowuje te filmy. Ja już widzę, że <laughs> za miesiąc, za miesiąc styczeń czy za grudzień nic już z tego mieć nie będę, jeżeli chodzi o jakieś finanse z YouTube'a. Także sami widzicie, że jest to nic, nie ma z tego żadnych cudów. Płacąc, zapła-, płacąc podatek, to praktycznie będzie tylko zapłacony Patryk. E, dobra, e, spróbujemy wyczyścić tę głowicę i zobaczyć, jak to będzie wyglądać za jakiś czas. Natomiast ta drukarka drukuje tak jak wszystkie Epsony.
Dość dobrze. Ona ma pięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt sześć, także ona dość sporo wydrukowała. Dobrze, nie, total page dziesięć tysięcy, prawie jedenaście tysięcy kartek. Zgubiła kolory. Na czarnym sobie dobrze radzi. Także no ktoś używa tej drukarki, bo jak czasami przynosicie te modele, tutaj są, zobaczcie, ten, tam, to drukujecie niewiele i te urządzenia mają problem, ale ta prawdopodobnie zamiatała tylko i wyłącznie w kolorze. Cześć, cześć. Czarny. Jedna? Dobra, dziękuję ci. No dziękuję na razie. W czarnym, więc dlatego jest taki problem. No jak zawsze, po co długi ogon kurier ma, zostawił drzwi uchylone. Okej. Dobra. No co? Spróbujemy to wyczyścić. Cały czas proces trwa i za chwilę do Was wracam. Zobaczymy się, co się dzieje. A ja daję głośniej, zobaczymy tą gównoburzę. Usłyszymy gównoburzę. Zaraz do Was wracam. Dobra, no to mamy, słuchajcie moi drodzy, chyba skończone to czyszczenie. A tak <laughs> na marginesie, wracając do grupy facebookowej, nazwijmy pana P. <laughs> Napisał mi maila przed momentem. No, no ręce mi opadają. Słuchajcie. E, e, dobra. Pan P S napisał, że proszę mi wierzyć, że, zabl- <laughs> że zablokowanie pracownika y, Facebooka nie było dobrym pomysłem. Łamiecie własny regulamin. O, cytuję pana. Ostatni raz ostrzegam. Pan mnie ostrzega, pan P S mnie ostrzega, że... I, o, i teraz wam czytam. Ostatni raz ostrzegam, zmieńcie go albo przestańcie usuwać ludziom posty. On mnie ostrzega. Daję wam czas do poniedziałku na wprowadzenie zmian, po czym usuwam całą grupę. Pan Przemysław, pan Przemysław S. napisał na grupie Printowcy. Rozżalony tym, że groził mi wczoraj i dostał bana, słusznego zresztą, to rozżalony mi pisze, że jest pracownikiem Facebooka i on do poniedziałku czeka i, <laughs> i mi kurwa ręce opadają. Co trzeba mieć w głowie, słuchajcie, co trzeba mieć w głowie? Proszę o komentarze w tej sprawie pod tym filmem. Print, pre, print test. Niech sobie przejedzie ten model drukareczki Epsona i patrzymy, jaki będzie efekt. Zrobimy jeszcze konserwację, jak ona jedenaście tysięcy wydrukowała kartek, więc przyda jej się coś takiego.
Pięknie sobie radzi urządzenie to. Zobaczcie. jedenaście tysięcy kartek, czarny piękny, cmyk, cyjan magenta, cy, yellow magenta cyjan w bardzo pięknej kondycji. Drukarka, no fajna, nie wiem ile to kosztowało, można, można sobie w historii prześledzić. Miałem kiedyś, ktoś chyba mi coś takiego przynosił, ale nie pamiętam, nie nagrywałem bynajmniej filmu. Tutaj poza tym, że zrobiłem mu gruntownie czyszczenie, żeby zobaczyć, jaka jest jakość dysz i jak one drukują, nie zrobiłem nic więcej, ale ja i tak się pokuszę, żeby to rozebrać, zobaczyć, co w Epsonach piszczy najbardziej. Piszczy, to chodzi mi nie o piszczenie, hałas, a piszczy to mi w uszach od paru dni. Yy, mnie chodzi, słuchajcie, o coś takiego, że... A tak, a propos piszczenia w uszach, niskie ciśnienie, czytałem, mam bardzo niskie ostatnio. Yy, chodzi o to, że rolki, ta rolka główna bardzo często się yy, osadza na niej pył i tak dalej. Pył, który jakby kurz z wilgocią związany i później naprawdę jest problem, żeby pobierała papier. Już miałem takie dwa urządzenia w ostatnim czasie, więc te usterki będą się powtarzać. Tam jak filmy moje prześledzicie, to chyba coś takiego rozkręcałem w ostatnim czasie, ale nie wiem, czy, czy nagrywałem, jak gruntownie to czyszczę, bo dwa razy do mnie klient z reklamacją przychodził. No miał rację, miał rację, bo faktycznie co jakiś czas mi tej kartki nie brało. Więc zrobiłem to jeszcze raz wszystko i wyczyściłem ten cały wałek główny, ten, który się tam znajduje. Tak wam pokazuję, bo nie rozkręcam tego teraz. Ale w tym przejrzę to w tej drukarce, bo ona sobie pięknie radzi, więc fajnie by było. A pan P S, który grozi mi drugi raz, no będzie musiał dostać ostrzeżenie, że takich, tak, takie pisanie maili nie jest zbyt dobrym pomysłem. Oj nie. Dziękuję wam za atencję, miłego weekendu wam życzę, ale to chyba wam opublikuję później. Model L jedenaście dziesięć uważam za ogarnięty. Dziękuję, cześć.